Mężostwa. I sam to przeżyłem właśnie 7 lat temu. Pan Jezus Chrystus w jeden dzień uwolnił mnie od 17-letniego alkoholizmu. Bez udziału człowieka, bez udziału psychologów, bez udziału terapii, bez udziału leków. Uwolnił mnie w ten sam dzień od przekleństw, od używania imienia Bożego nadaremno, od nerwicy natręctw, od lęków, od agresji. Zmienił moje serce, zabrał kamienne serce i dał mi mięsiste serce. Zabrał mi umysł i myśli, myśli złe, myśli złe o drugim człowieku, ocenianie po pozorach i dał mi umysł czysty, umysł, który nie ocenia drugiego człowieka i nie osądza. On zabrał także ode mnie nałogi, gry komputerowe, fanatyzm, bo byłem fanatykiem, jestem z Krakowa i byłem fanatykiem klubu Wisła Kraków. Zabrał ten fanatyzm, to był mój Bożek. I głoszę właśnie żywego Jezusa Chrystusa, takiego, który uwalnia od strachu, który uwalnia od niewybaczenia, który uwalnia od tego, że musisz przed człowiekiem grać. Przed człowiekiem możemy zakładać różne maski. Przed żoną, przed mężem, przed szefem w pracy, przed kolegami, przed dziećmi. Możemy zakładać różne maski, ale przed Bogiem nie założymy maski. Bóg zna nas dokładnie, zna na wylot nasze serce, nasze motywacje serca, nasze intencje. I każdy człowiek, czy się z tym zgodzi, czy nie, naprawdę potrzebuje Boga żywego. Naprawdę potrzebuje uwolnienia. Uwolnienia od nałogów, od lęków, od strachu. Przyszła ta pandemia 3 lata temu, koronawirusa, potem wojna. Tak wielu ludzi się wystraszyło. Nie mówię, że wszyscy, ale tak wielu. Człowiek przestał ufać drugiemu już zupełnie. Ale przyjdą jeszcze gorsze rzeczy na ten świat. Dlaczego? Dlatego, że nie chcemy wybierać prostych zasad. Jezus Chrystus powiedział: miłuj Boga ponad wszystko, a bliźniego jak siebie samego.